Słuchajcie, mamy asystenta zjazdu. To jest jedyna rzecz, którą możemy tutaj załączyć, jeżeli chodzi o off-road.
Mhm.
Znajduje się tu. Kontrolka zapala nam się tu, pod asystenta, w tym miejscu. I za dużo więcej nie mamy ingerencji tu w tym miejscu.
Czyli co?
Tu Wam przekażę bardzo istotną rzecz. Wiadomo, zjeżdżamy, to musimy zobaczyć, czy nie ma kogoś przed nami, ale ten asystent jest tak skonstruowany, że dopiero będzie załączy nam się uaktywni, dopiero gdy nam się podświetli ta kontrolka, asystent zjazdu.
Ale asystent zjazdu, czy? Mhm.
I on już teraz działa.
Aktywuje się.
Teraz go możemy już puścić i będzie jechał sobie sam.
A czy wcześniej wyłączacie?
A.
O, niezły podjazd. Okej.
Tak, jak pies.
Ono generalnie możemy teraz pilnować, obracać się, bo jest nieobciążone. Ono praktycznie zatrzymało się teraz, zostało do hamowania hamulca. Nawet jeśli próbuje się obrócić, to hamulec je przyhamowuje, dzięki temu moment obrotowy jest przenoszony na drugie koło na tej samej osi.
No nie, ja łapię to w tym.
Widzieliście, całą tą przestrzeń prawie pokonało to koło zatrzymane. Ono normalnie